Open dwadzieścia dwa trzy to takie trudniejsze Fran z dołożonymi dublami. Jak ten trening wygrać? Nie wiem. Wszyscy mówią, że to straszne, że będzie bolało, że o Jezu, zrobimy Fran i to jeszcze cięższe Fran, ja. Powiedzcie mi, który trening Open jest łatwy. Powiedzcie mi, który trening crossfitowy jest łatwy. Powiedzcie mi, cokolwiek w życiu jest łatwe, jeżeli zrobicie to na sto procent. W końcu mamy trening, który wymaga trochę więcej niż tylko zamknięcia oczu i napierdzielania powtórzeń. Mamy elementy, które wymagają taktyki, troszeczkę planu, trochę umiejętności crossfitowych. W końcu osoby bardziej doświadczone mogą się tutaj wykazać. Co ciekawe, jest to Open przełomowe. Po raz pierwszy nie mamy poważnych ciężarów. Z jednej strony jest to zrozumiałe, skoro mamy trzy treningi względem tego, jak wcześniej mieliśmy pięć. Z drugiej widać, że ten nasz pierwszy etap eliminacji do CrossFit Games nie kładzie nacisku na to, żeby być silnym i raczej silne, ciężkie osoby będą tutaj na dole puli. Natomiast prawdopodobnie zostanie to zbalansowane na poziomie ćwierćfinałów. Jak wygląda floor plan dwadzieścia dwa trzy? Tutaj możecie go zobaczyć. Pod drążkiem, przy którym będziecie pracować, zaznaczamy jedną linię, od której zaznaczamy drugą linię w odległości dwa metry czterdzieści pięć centymetrów i za tą drugą linią znajduje się sztanga. Tam zaczynamy trening, tam robimy thrustery. Po starcie zegara przechodzimy od drugiej linii do drążka, robimy pull-upy, przechodzimy na skakankę, potem przechodzimy do thrusterów. Ważna rzecz, w trakcie thrusterów nie możecie ani stopą dotknąć tej drugiej linii, ani zrzucić sztangi tak, że talerze dotkną tej drugiej linii. Jest ona po to, żebyśmy byli w odpowiedniej odległości od drążka i nie można jej przekroczyć, ponieważ dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent nie będzie tutaj kluczowe, żeby biegać od sztangi do drążka. Zostawcie sztangę minimalnie jeszcze dalej, dajcie sobie tam troszeczkę więcej przestrzeni, taki zawór bezpieczeństwa. To właściwie tyle, jak chodzi o zaaranżowanie przestrzeni. Powtórzenia może wydają się skomplikowane, ale wcale trudne to nie jest. Mamy dwadzieścia jeden, osiemnaście, piętnaście, jak chodzi o drążek i sztangę. Coraz trudniejsze elementy, czy to trudniejsze ruchy gimnastyczne, czy większy ciężar na thrusterach. Natomiast double razy dwa. Jak chodzi o wykonanie tego treningu, jeżeli double są dla Ciebie problemem, no to będziesz musiał je, musiała je po prostu zbierać. Jeżeli nie umiesz dubli w ogóle, cóż, może wersja skalowana z singlami, może pracowanie po prostu nad tym, wykorzystanie tych dwunastu minut na trening double unders. W linku pod filmem wrzucę odnośnik do tipa, jak możecie trochę sobie pomóc z dublami. Natomiast dla większości osób tutaj double są takim tylko wypełniaczem, momentem, w którym możemy uspokoić, złapać oddech. Nawet jeżeli mielibyście podzielić trzydzieści dubli na cztery razy, to nie jest to kluczowe do wykonania treningu. No i właśnie, pomyślcie o ostatniej rundzie. piętnaście bar muscle upów, trzydzieści dubli, piętnaście thrusterów na sześćdziesiąt jeden kilogramów u panów i ile? trzydzieści dziewięć u pań? Thruster ostatni?
trzydzieści cztery.
Nie, trzydzieści osiem?
dwadzieścia dziewięć, a trzydzieści osiem. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem kilogramów u pań, ostatni thruster. Czy jesteś w stanie to zrobić unbroken? Nie. To znaczy, że musisz to podzielić. Najlepsze osoby na świecie na announcemencie musiały to podzielić, więc ty też musisz to podzielić. Kluczowe jest to, żeby zachować energię na dojściu do tej trzeciej rundy. To znaczy i pull-upy, i chest to bary, i thrustery z pierwszej i drugiej rundy warto podzielić, żebyśmy zachowali jak najwięcej energii na rundę trzecią, bo to tam będzie kluczowe, żeby utrzymać ciągłość pracy. Jak podzielić trening? Proponuję Wam taką prostą myśl o czterdziestu procentach Waszej maksymalnej serii. Jeżeli, e, przykładowo ja jestem w stanie gdzieś tam sześćdziesiąt pull-upów zrobić ciągiem, no to moje czterdzieści procent to niby jest to tam dwadzieścia powtórzeń, niby mógłbym zrobić tę pierwszą rundę unbroken, ale i tak to podzieliłem. Po to, żeby nie podnieść za mocno tętna i oddechu, żeby móc zachować siły na thrustery na drugą rundę. To samo co do thrusterów, wyobraźcie sobie, nawet na tym pierwszym ciężarze czterdzieści trzy dwadzieścia dziewięć, wyobraźcie sobie serię pięćdziesięciu thrusterów. Dalibyście radę to zrobić? No jeśli nie, to koniecznie dwudziestki jedynki podzielcie. Oszczędźcie energię na późniejszą część. Chest to bary znowu warto podzielić. Może będziecie chcieli zapracować z tak zwanym negative splitem, czyli nasz, jeżeli macie powiedzmy trzy rundy, no to ta środkowa jest tam średnia, trzecia jest najkrótsza. Jeżeli dwie, no to przykładowo ja tam stosowałem podział dwanaście dziewięć, potem chyba dwanaście sześć. Chodzi o to, żeby druga seria była krótsza, żebyśmy raz psychicznie mieli to, że mogę szybko ją zacząć, nie muszę długo się do niej zbierać. Dwa, żebyście po jej zrobieniu mieli więcej siły, bo wiadomo, że więcej energii stracicie na dziesięciu niż na pięciu powtórzeniach, tak? Więc krótka seria jest tutaj efektywna. Jeżeli chodzi o thrustery, jeżeli masz z tym problem, może opłaca się wziąć jakieś buty z wyższą podeszwą, czyli liftery, czy, czy jakieś tam buty, które mają ten właśnie podpiętek trochę wyższy. Może być łatwiej robić przysiady, ale musisz uwzględnić, co będzie z gimnastyką. Jeżeli jesteś ninją gimnastycznym, czy tam tak, ninją gimnastycznym, tego się nie odmienia, nie?
Nie można być ninjinką.
Ale gimnastycznym, a gimnastyczną. To ma jakieś znaczenie? No, gimnastyczny sugeruje męskie, nie? Jeżeli napierdalasz na drążku, to może dasz radę z cięższymi butami i pomoże ci to przy thrusterach. Jeżeli jesteś penerem na, penerką na thrusterach, to może chcesz zapracować w jakiś tam lżejszym obuwiu, żeby było trochę wygodniej na drążku. Oczywiście są to bardzo szczegóły, ale może ci się przydać, może ci chociażby dodać trochę pewności siebie.
E, polecam też klejenie kciuka, jeżeli masz tendencję do zrywania skóry na nim. Natomiast typowo jak przy większości treningów crossfitowych mamy albo skórki gimnastyczne, albo taśmę na drążku. Nie możemy mieć i taśmy na drążku, i skórek gimnastycznych, jeżeli taki pomysł by Ci się pojawił. Jeśli nie jesteś w stanie efektywnie wykonywać bar muscle upów i wiesz, że ten element Cię zatrzyma, to myślimy, gdzie jest nasz tiebreak. Tiebreak w tym momencie to jest skończenie thrusterów, czyli tak naprawdę skończenie rundy. Jeżeli wiesz, że zatrzymasz się przy bar muscle upach, Twoim celem jest jak najszybciej zrobić dwie pierwsze rundy, bo po drugich thrusterach czas, który uzyskasz, będzie tiebreakiem. Oczywiście każdy bar muscle up jest, jest na cenę złota, każde powtórzenie będziecie wrzucać dużo wyżej w leaderboardzie, natomiast jeżeli będziemy mieli ileś osób, które nie zrobiło żadnego bar muscle upa, to rozdzielać się będzie czas, w jakim te osoby skończyły drugą rundę thrusterów, więc na to kładziemy nacisk. Podejdźcie do tego z chłodną głową, nastawcie się na dobry, mocny podział powtórzeń. Na końcu będzie ciężko, ale o tym jest CrossFit i jak nie macie zapędów sadomasochistycznych, to nie wiem, co w ogóle robicie w boksach. Powodzenia, do zobaczenia na leaderboardzie. Mój wynik w tej chwili to jest jakieś tam dziewięć osiemnaście, być może będziemy to w poniedziałek poprawiać. Rozwalajcie to, róbcie to w siedem, sześć, pięć minut, czy ile tam dacie radę. Powodzenia, do zobaczenia.